To
Jest.
To ja.
Wciąż się wściekasz o te stare sprawy?
Orkowie władają teraz
Ale jest jeszcze inny problem. Wolałbym raczej jakiś porządny kawał mięsa.
Tu jest napisane coś o alchemii. I Innos przemówił do swych sług. Wznieście dla mnie portal, abym mógł rządzić w tej części świata przez całą wieczność.
Nadszedł czas działania.
I jego słudzy spełnili to żądanie.
Ale jest jeszcze inny problem.
Nie ma tu nic ciekawego.
Zamknij jadaczkę. Wolałbym raczej jakiś... Wolałbym honorową walkę. Jest jasny.
Nie cierpię, gdy to się przytrafia.
Mory to same kłopoty. Stać! Ani kroku dalej!
Mało nam było mor.
Ręka, która ich karmi, pięść, która ich bije. To wola Kana, więc tak być musi.
Mogę jedynie mieć nadzieję.
Stój, Mora!
Jakiś
Masz jakieś mikstury lecznicze? Potrzebuję mikstur leczniczych. Daj mi wszystkie, jakie masz. Albo cię obiję, rozumiesz?
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
To wola Kana, więc tak być
Nadszedł czas działania.
Na razie dam ci jedną.
musi.
To za mało.
Jeszcze inny problem.
Nie będę tego tolerować.
Czemu wy, wojownicy, macie tak mało mikstur leczniczych?
Naszym alchemikiem była ta podstępna Mora Avogadro.
Musimy to przemyśleć.
Zniknął jednak kilka dni temu.
Zamknij jadaczkę.
Po prostu rozpłynął się w powietrzu. Nie mam pojęcia, gdzie jest.
Wybór jest jasny.
Ale lepiej niech wraca szybko do laboratorium.
Tak jakby mało nam było mor.
Nie będę tego tolerować.
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
Mogę jedynie mieć nadzieję.
Musimy to przemyśleć.
Przydałoby się dać
Odszukam dla ciebie.
Nie tylko odszuka.
Zamknij jadaczkę.
I to miało mi zaimponować? Zobaczymy, co się stanie.
Mów, co masz powiedzieć i idź sobie.
Twój honor, twoja decyzja.
Jestem
Ale jest jeszcze inny problem.
Potrzebuję broni.
Mam oręż dla...
Musimy uderzyć tam.
Pokaż mi.
Wolałbym honorową walkę.
Doskonale wiesz, skąd biorą.
Zawsze to powtarzasz.
To wola Kana, więc tak być musi.
Tak jakby mało nam było mor. Czekałem na tę chwilę. Mory nie mają honoru.
Nie będę tego tolerować.
Tak to już jest.
Musimy to przemyśleć.
Miej się na baczności. Nauczkę.
Zamknij jadaczkę.
Przydałoby się dać morom stanowczej.
Wtedy wybór jest jasny.
Musisz pracować z tym, co masz.
Musimy to przemyśleć. Mory to same kłopoty.
Tak właśnie myślałem.
Jasne, czemu nie?
Ręka, która ich karmi, pięść, która
Rano wszystko wygląda inaczej. W końcu wszyscy się to dadzą.
Wtedy
Czekałem na tę chwilę.
Więc tak być musi.
Tak jakby mało nam było mor. No to na co czekasz?
Nie będę tego tolerować.
Przeciwnie.
Stać! Nie mają honoru. Tak to już jest.
Miej się na baczności.
Musimy to przemyśleć. Gadać powinniśmy.
Przydałoby się dać morom nauczkę.
Zamknij jadaczkę.
Nie, proszę, nie rób mi krzywdy. To nie byłem ja.
Zaraz, co ty kombinujesz? Gadaj.
Nic. Jest...
Nie jesteś farmerem, jesteś zbiegłym alchemikiem. Pracowałeś dla orków w Trelis.
Proszę, nie wyda... Oddam ci
Wrócisz do Trelis albo cię tam zaciągnę.
Jesteś wstrętnym łowcą nagród. Dobrze. Ale lepiej się upewnij, że dotrę tam w jednym kawałku.
Zamknij jadaczkę.
Niedługo coś się wydarzy.
Jestem tu. Zadowolony?
Przeżyjesz.
Czy ja wiem?
A czemu w ogóle uciekłeś z Trelis?
Wiesz, jak traktują cię orkowie, jeśli nie jesteś wojownikiem?
Na Beliara nie pozwolę na to.
Wszyscy cię w kółko popychają i Miałem już...
Jasne.
Więc to tak.
Mniej się nawet nosi.
Po to...
Sami sobie zawinili.
Pokaż.
Przecież się nie rozerwę.
Ręka, która ich karmi. Przydałoby się dać morom nauczkę z tym, co masz.
Musisz nauczyć. To miało mi zaimponować.
Musimy to przemyśleć.
Mory nie mają honoru. Tak to już jest. Zobaczymy, co się stanie.
Znalazłem...
Nie będę tego tolerować.
Doskonale.
Wiedziałem, że tak.
To miło.
To miało mi zaimponować.
Avogadro znów pracuje.
I dobrze. Jeśli znowu zwieje, sam go zabiję.
Zamknij jadaczkę.
Karmi.
Czy ja wiem?
Doskonale, Mora. Okazuje się, że jesteś całkiem przydatna.
Honor, twoja decyzja. Wolałbym honorową walkę.
Mory to same kłopoty.
Na Beliara nie pozwolę na to.
Ty nic nie rozumiesz, co?
Żałosna kreaturo! Zaraz upuszczę ci krwi.
Ani kroku dalej.
Spadł.
Mała przerwa, co?
Co?
Wracaj do...
Naprawdę? I...
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych. Wątpię, czy masz rację.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają. Ale nadal mi się... Hej ty! Co się tak skradasz?
Robi się coraz gorzej.
Tylko tego nam trzeba.
Chyba nie chcę tego słyszeć.
Cóż, no to mamy problem.
Mam nadzieję, że sprawa sama się załatwi.
Pewnego dnia to wszystko się skończy.
Wątpię, czy masz rację. Jasne. Mimo wszystko tak nie.
Jak ma być, tak będzie.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Ale nadal mi się to nie podoba. Wątpię, czy masz rację.
To się źle skończy.
Nic wielkiego się raczej nie wydarzy.
Tylko tego nam trzeba. Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Myślisz, problemy same się rozwiązują?
Co na gorącym się sparzy, to na zimne dmucha.
Naprawdę myślisz, że jasne. Mimo wszystko tak nie może być. Żartujesz sobie?
Wszystko jest możliwe.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Za moim gadanie.
Lepiej nie zwalaj tego na innych.
No to na co czekasz?
Żartujesz sobie?
Mory to same kłopoty.
Jasne, czemu nie? Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Wolałbym raczej jakiś porządny kawał mięsa.
Ciebie to nie obchodzi.
Tak właśnie myślałem.
Tylko przestań się obijać.
Doskonale wiesz, skąd biorą się nasze problemy.
Lepiej się nie wtrącaj. Gdyby to było takie łatwe. Dobrze ci radzę. Pomyślę o tym. Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Czy ja wiem?
Wątpię, czy masz rację.
Inaczej być nie mogło.
Na Beliara. Nie pozwolę na to.
Lepiej zajmij się tym osobiście.
Przecież się nie rozerwę.
Nie pisnę ani słówka.
Czemu mnie obudziłeś?
Ktoś za to zapłaci.